To ty miałeś niewidzialność? Bez szans, stary, nie?
Ale to aż taki mały byłem, że mnie nie widziałeś?
No jasne, że nie, w ogóle. Stary, ty jesteś tak mały teraz.
No to ja byłem tu.
No tak, no to stary, to ty nawet za murek nie wystajesz, jak staniesz.
Co jest? Ty kurwa, miałeś instant killa.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Kurwa, co ty miałeś za chuj małego? Ty kurwa, co ty? <gasps> Miałeś wampira! Ale ty nie wie?
Kurwa, co to mnie tak odpychało?
O ty kurwa, ty! Ty kurwa, ale ty jesteś cham, ty! Panie trenerze, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku.
No. Siema, siema.
Zaprosiłem tutaj Bartosza na nie lada gratkę, na rozgrywki profesjonalne, na supermocach. Bartosz, już ci tłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, że co rundę i ja, i ty mamy losową umiejętność. No ogólnie, no na dole będziesz miał napisane, co dostajesz i no...
No to... No dobra, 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 no.
Trzeba będzie przekminić sobie. Trener ma głowę na karku, będzie wiedział, co zrobić.
No okej, dobra, dobra, dobra.
Będzie jakiś WH, jakiś speedhack, takie różne jajca będą.
Zobaczymy, no.
9 lat
Okej, no.
Gotowy trener?
naszej knucie i współpracy WoW.
Ta, dawaj.
Kurwa, strzeliły te paluchy.
No.
Nie będzie miękkiej gry. <laughs>
Co to kurwa było, ty?
Trener w szoku lekkim.
No jestem w szoku, ja nie wiem, czy to była niewidzialność, czy co? Co to kurwa jest?
<laughs> Kurwa, nie zdążę, ty. Jestem debil.
Kurwo, ty jebana. Co to jest ogólnie? A ty masz niewidzialność?
Nie, zamianę pozycji miałem.
Ja nie, jak ja cię nie widzę. Kurwa, co to za bzdura jest jakaś, stary?
Zamianę pozycji miałem co 20 sekund. <laughs>
Aha, dobra.
Ja się z tobą zamieniałem.
Co ty masz, nie? Ja jestem, stary. Znasz mapę, ja mapy nie znam.
O ty kurwa, ty!
Miałem wampir i co to robi?
Wampir chyba zabiera HP mi, jak mnie trafiasz.
HP?
Dobra, ale odjebałem, kurwa.
A ty miałeś niewidzialność?
Nie, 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 ale tak momencikiem se tu wycofałem, tam przeskoczyłem do pokoju. Już się tak, kurwa, powiem ci, już pizdę cieszyłem, nie będę ukrywał. Ale mi, jak ty mi wyjebałeś w ogóle? Kurwisyn, zobacz to.
Miałeś WH? No kurwo ty!
<laughs>
<clears throat> Ja tu mam jakieś gówno w ogóle, stary, cały czas, no.
Ale
Takie jusle, które się w ogóle nie przydaje. O!
co masz?
Nie wiem, gówno mam.
Pevor mi chyba podkręcił dropa.
To WH miałeś.
Nie, nie, nie. Miałem redukcję obrażeń chyba.
Nie wiem, ja tą mapę pierwszy raz gram w życiu w ogóle, nie?
A ona taka jest, powiem ci, spoko jest ta mapa taka do 1 na 1, ale trzeba ją trochę pograć, żeby skumać. Kurwa, z digletem, trener.
Ja mam same gówno, stary. Mam wszystko, które mi się nie przydaje.
Zaraz ci coś dropnie. A co miałeś teraz?
Regenerację zdrowia.
No to gówno.
No i znowu mam gówno, kurwa, stary. No nie?
Patrz, co mu zrobię.
Ekstra, kurwa. No. Też znowu miałeś te zamianę miejscami?
No. Ale jak ty to przeżyłeś w ogóle?
Ekstra, kurwa.
Kurwa, co ty miałeś za chuja małego?
<laughs> Ja byłem mały taki?
Byłeś taki malutki, kurwa, że cię nie mogłem trafić.
Ja miałem losowa wielkość postaci.
Byłeś taki mały, a ja nie potrafię wykorzystać. Ja miałem nieśmiertelność co jakiś czas, albo z bindem, nie wiem, ale zjebałem ogólnie. Partnerem dzisiejszego odcinka jest STS i z okazji rozpoczynającego się turnieju Blast Premier w CS w Singapurze właśnie z STS-em przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod PAGOSTS możecie otrzymać aż 200 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie zwycięzcy dowolnego meczu podczas tego turnieju. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków, w tym wpłacić minimum 50 zł i jeśli wasz zespół wygra, to oprócz wygranej z kuponu otrzymujecie dodatkowe 200 zł bonusu. Pewnie zapytacie o moje przewidywania. Tutaj wybór jest prosty, jak na kogoś stawiać, to tylko na Januszka. Pierwszy dzień rozgrywek, ja stawiam G2 z Liquid. Proszę, tak jest. Link do rejestracji i regulamin znajdziecie w opisie filmu. W regulaminie zawarte są szczegóły akcji, z którymi polecam się zapoznać. Akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, w której możecie zgarnąć do 660 zł na start. Pamiętajcie o kodzie PAGOSTS i o tym, że oferta jest dla osób pełnoletnich. O ty kurwa ty, co ty robisz?
O skurwisyn, jak poszedł.
Tam się schowałeś, kurwa. Nie trafiłem.
Ej, jak mnie czyta! Jak mnie spalił tam w ogóle!
Co?
A ja z czterema kulami spikowałem, nie ogarnąłem, że mam cztery kule, bo miałem szybko szczelność. Jak jedną serię strzeliłem, to się wystrzelałem prawie. No, szybko trener łapie. Ty kurwo! Ale ty jesteś cham, ty!
Czy no kurwa, wjazd na chatę.
A, bo miałeś HP tyle.
Kurwa, gdzie ta bomba? Co mówisz?
Ty miałeś HP, tak wjechałeś na perce.
Ale jak ty mi kurwa za 6 chyba zadałeś, ty? Nic nie zadałeś prawie.
Ale w ogóle się nie spodziewałem, że tak długo ten smoke będzie rozbity, bo ja dorzuciłem jeszcze gran...
No bo ja też rozwaliłem.
Ty... A, no dwa granaty były.
Jechałem.
No dobra, dobra.
Kurwa, ale tu jest młyn.
Jest Kongo, co?
<laughs>
No zaczęło oddawać, kurwa, co?
To teraz mi się udało, no ale tak to miałem gówno takie stare, że wiesz, to nie było sensu, nie?
Teraz HP, później teleport. Trener.
To co jest?
Gdzie jest trener?
Nie, pizę mnie zaraz ujebiesz. Masz WH, Mat. Nie padłeś? Trafiłem na jeden. Super.
Co jest? Ty kurwo, miałeś instant killa!
<laughs> Co ty zrobiłeś? Kurwa, zatrzymałeś mnie.
No bo decoya rzuciłem, ale jak ty mnie jedną kulą zabiłeś?
Ale ty mnie zatrzymałeś, stary. Ja miałem mnożnik obrażeń.
No, bo miałem zamrażający decoy.
No tak, i nie mogłem się ruszyć.
Ja nie wiem, po co ja w ogóle duelowałem ciebie. Wiedziałem, słyszałem, że się tam zatrzymałeś, dlatego nejda ci tam dałem, ale jak ty mnie zabiłeś tak szybko?
No ja też nie wiem.
Ja już wszystko wiem, trener. Ty pojebana!
<laughs>
Ale wiedziałem, że tam w domu jesteś, no.
Ja byłem na dole. A jaką moc miałeś?
No. No recoil.
Aha.
Ale
Ja miałem wielkim jakimś skurwysynem byłem, stary.
mogłem od razu tego palaka rzucić, bo już miałem go w ręku, żeby cię tam odciąć. No dobra, GH trener.
Serio? Jak ty mnie na hita zabiłeś, ty?
Haha, natychmiastowe miałem zabicie.
Aha, to takie coś jest?
No, jest takie, są OP wariaty.
Nieźle, stary, kurwa. Pierwszy raz takie coś widziałem.
Cześć, Szyszaczku.
A ja miałem aimbota.
PGA teraz było i w ogóle... Serio miałeś? O kurwa, to ja grałem z ten. Wysiedzi to co, nawet nie sprawdzam tych skinów. I chuj. Co ty masz?
Kurwa mać.
Co miałeś? Losową wielkość postaci znowu?
Ta.
Trzeci raz ci to daję chyba.
Natana, mówię, kurwa, te moje skille to o kant chuja.
No nie pierdol, ile miałeś?
Ja te 12 życia miałem.
To kurwa Ja speedhacka miałem.
A ty co miałeś teraz? Właśnie, ja byłem w szoku, że ty jesteś tak blisko. Mówię, kurwa, jak to jest możliwe, nie?
Ale jeszcze mnie w ogóle stanowało mnie tak, przez to wiesz jak jest, sfrizujecie w CS-ie. To ja to AD jak robiłem na duelu, to mi niwelowało kurwa tego speedhacka. O kurwa.
A ty już tam jesteś, kurwa. Tam można wejść?
Na stodołę, no?
Ja nawet nie wiedziałem, że tam można wejść, ale dobrze wiedzieć.
A.
Ja miałem też z dupy, kurwa, jakiś skanujący decoy.
Ja nie wiem co ten skanujący... Aha, wiem co on robi, że jak go rzucisz, to masz WH w obrębie decoya. Ty, zapiszę sobie Szyszek, bo zapomnę po streamie pewnie. Patrz to.
Ty mnie widzisz? Ty bucha miałeś.
Nie, wystawała ci ręka z firanki.
Aha.
Spierdoliłem daleko na respa. Ale nie wiedziałem, że ogólnie... Kładłeś?
Tak, no. Ja latałem, mówię, kurwa, te latanie jakieś z dupy było, stary.
<laughs> Nie, ja mogę pooglądać to kurwa, co ty robisz?
Co to w ogóle jest? Ej, ale wiesz, że to powinno być dźwięk ogólnie, ty się na respa, wiesz.
Tak, tak, żebyś miał szansę się odwrócić, no. To prawda, to mógłby Pevor napisać do Kodera, żeby to zrobił. To masz rację. Trener, gdzie jest trener? O, nie. Miałem... A, ciche kroki miałeś.
Nie słyszałeś?
Nie, nie, miałeś ciche kroki. Musisz patrzeć na to, co masz, żeby to wykorzystywać. Ja też jestem zajebany.
Znaczy ja wiem, że to miałem, tylko ja słyszałem swoje kroki.
Nie. A nie, to ja ciebie nie słyszałem w ogóle. A ja miałem Zeusa natychmiastowe zabicie, bez zasięgu. No trzeba skończyć tą mapę, żeby był YouTube dynamiczniejszy, nie? Tego się nie spodziewa trener na pewno. Ja znam tych sztuczek.
Kurwa, co miałeś?
Nie, jakieś gówno miałem, że jakby jak cię trafiłbym i ty byłbyś z kimś, to on by też dostawał obrażenia obok ciebie.
Ale kurwa, co? Jak ty przeszedłeś, że ja cię nie słyszałem?
No, szybami.
Ale to szybami można przejść, że nie słyszysz?
Trzeba je rozbić tak, żebyś nie słyszał. Co trener kombinuje na tym parterze?
Masz WH.
<laughs> I co wymyśli teraz trener? Jest lekka panika. Uuu!
Aimbota miałeś?
Nie miałem, nie.
Ale ja miałem 100 HP i ty mnie jednym hitem walnąłeś.
Ile miałeś HP?
Ja miałem 100 i ty jednym hitem mi walnąłeś heada.
Serio?
Mnożnik obrażeń miałeś, dlatego.
A, mnożnik obrażeń miałem, jo, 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 jo.
No.
Ale ci kurwa dałem bombę.
No bo ja miałem hełm, nie? I mnie semki zabiłeś. Ale wiesz, ja tej mapy nie znałem, ale no kiedyś sobie poznam jeszcze raz i zagramy, no.
Jedną kulą, no. Ej, trzeba zagrać. Mogę ci jeszcze jedną mapę szybką pokazać, jak masz czas.
No.
Chyba że musisz lecieć, to luz.
Czy wiesz, no, możemy zagrać, jeśli chcesz, możemy zagrać jeszcze raz, ale wydaje mi się, że to na następny film możemy zrobić.
Tak?
By było, następny film jak nakręcimy, to możemy. Mati.
No dobra.
Next time. Ja może też u siebie sobie takie coś nagram, zobaczę, nie?
No zajebiste są te supermoce. I te mapki ogólnie też dają dużo frajdy, tylko musisz je poznać, nie?
Ale... No ogarnąć, ja nawet nie wiedziałem, że na to stodołę można wejść, stary, nie?
Tak.
Tam z prawej. I to w ogóle by ułatwiło grę, jakbym tam wiedział, bo ja cały czas chodziłem od mida, wiesz, od lewej gdzieś, tam wchodziłem tymi oknami. Więc dlatego to też. Nie wiedziałem o tych supermocach niektórych, stary, na początku to przecież to takie jaja były, że ja w szoku byłem.
No supermoce też musisz poznać ogólnie.
Ale 18, 13 do 8 nie ma tragedii, no. Zawsze mogło być gorzej, nie? Dzięki za gierkę, dzięki za występ. Narka, nie? Ej, ogólnie to Mateusz odjebało się, wiesz?
Nie nagrałeś.
<laughs> No, musimy jeszcze raz nagrać.
<laughs>
<laughs> No dobra, no Mateusz, no co, jeszcze raz nagrywamy? Musimy, ale teraz jest lepiej będzie grać. Serio, nie włączyłem nagrywania, poważnie. Poważnie nie włączyłem nagrywania, zapomniałem. Dobra, to ja włączam.
Trener. Włączaj rewanż, wielki rewanż. Trener Hyper, pajac Knut.
Włączyłem, tak. A jak, a jak?
I zaczynamy igrzyska.
Zaczyna być git? Jest git.
Pamiętaj, że w okularach ci się odbija, będę wiedział, gdzie jesteś.
No Mateusz, ja wiem, ty kiedyś też miałeś okulary, no. To ja niestety muszę nosić.
No, no, no. I łamałem je co kilka miesięcy, bo siadałem na nich, jak ściągałem je na łóżku. Powodzonka. Znasz mapę, nie?
Znam, znam.
A wiesz, że tam od pleców mogę cię zajść od tego balkonu.
Wiem. Nie wiem, ty masz
No muszę cię obejść po prostu.
super moc. Kurwa, jakieś WH masz albo niewidzialność, nie? Właśnie, kurwa, co ty miałeś, niewidzialność?
<laughs> WH.
Aha, a jak ty w ogóle wszedłeś do góry?
No wskoczyłem na tego boksa.
Aha, z tej strony, dobra.
No, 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 no. Ale się kurwa, jak ci robiłem Mind Games, to się obróciłeś, nie? Sorsowa zagrywka teraz, robisz sorsową zagrywkę.
Ty gnoju, wiedziałem, że tu będziesz. Kurwa, wiedziałem.
Co ty masz, kurwa, bo to się czaisz.
Znaczy ja już wszystko wiem, nie?
Pierdolę.
Ty kurwo. Co jest kurwa z tym plantem? Ale nie wie.
Kurwa, co to mnie tak odpychało?
Dlaczego ty to miałeś defa w drugiej rundzie? Czy ty... Ej, masz jakiegoś niewidkę albo speedhacka.
Miałem defa, miałem.
Skurwisyn. <gasps>
Ty pewnie masz tak.
Masz niewidkę, masz niewidkę.
Spierdala się. Mati, gdzie ty jesteś? Ale to pierdoliłeś, stary!
Chyba...
Ej, czemu ja defa nie miałem?
Ale jak ty to złapałeś?
Ej, ale stary, ja przecież w poprzedniej rundzie miałem defa i nie padłem.
Nie zabiłem cię z tej petki.
Tak? A ty zabiłeś mnie, Jezu!
<laughs> Zajebałem cię.
Hej, zapomniałem. Kurwo ty! Widziałeś niewidzialność?
<laughs> Nie, ciche kroki.
Czy to? Nie, ciche kroki, no. No dobra, okej. A ty mnie widziałeś, czy nie?
Widziałem, jak tam biegasz.
O kurwa.
A są tu jajca, co?
Pierdolę, odpierdala się. O Boże, to gówno ty miałeś, nie? A ja miałem fajny perk, no.
Co miałeś?
Że po trafieniu zabicie od razu.
A, natychmiastowym, to jest mocne w chuj. Ale to autorem tej zagrywki, co zrobiłem, to jest Pewor.
No.
Pewor to wymyślił przy zamianie miejsc, coś takiego.
Pucha miałeś?
No, <laughs> tak.
A pierdolę, ej, i znowu zobacz, ja mam gówno, nic nie mam. Miałem raz WH, a w ogóle nie korzystam z tego już, bo no same gówno.
Odda ci trener zaraz, cierpliwości trzeba. O kurwa, o kurwa.
No to ty masz milion HP!
<laughs>
Ja pierdolę i znowu, ile HP zostało ci? A 226, okej. No i zobacz, jakie ty masz perki, stary, no.
No. No dobrze mi oddaje. Ale powiem ci, że w chuj mi dałeś damage jak na tą siusiawkę.
Nie wiem, ty kurwa gdzieś jesteś. Jak
Replikę co 10 sekund masz?
Nie, ty masz niewidzialność jak chuj.
O, jak mi wyjebał!
A miałeś, co miałeś?
Miałem też jedną z nowych trzech mocy. Miałem blokadę twojej mocy.
A, no ja miałem replikę, no.
I dlatego ja wiedziałem, co ty masz, jak cię zablokowałem. Ale mi wyjebałeś ty trochę.
No dobrze ci wyjebałem teraz, no aż w szoku byłem.
Skąd ty wiedziałeś, szmulu?
Mateusz, no spodziewałem się.
O kurwa ty! To powiem ci, że ja się nie spodziewałem, że ty się będziesz tego spodziewał.
Ja miałem też skakanie teraz, ale grawitacja i pochuj mi to jest.
No skutasa, co? No ale muszą być jakieś skutasa, nie?
No takie, na razie raz miałem WH tylko, nie? Przez te wszystkie rundy, a tak na razie to...
Było to do przewidzenia? Kurwa.
Chuj, ty masz nowe, jakąś niewidzialność, nie? O Boże, znowu to samo, kurwa, no!
Ej, ale chciałem ci teraz... Nie chciałem cię zabijać. Chciałem cię trochę uszkodzić. Czy ten palak się rozlał po prostu?
Ja miałem 50 HP, stary.
A <laughs> czemu ty miałeś...
Ja byłem kurczakiem.
A kurczakiem ty byłeś. Kurczak jest chuj mocny ogólnie, nie? Idiota. Co ty zrobiłeś? Chyba cię jebie. Myślałem, że broisz.
Jak ty nie padłeś?
Nie wiem, 20 HP mi zostało.
I ty masz redukcję obrażeń, kurwa, 9 hitów dostałeś.
Aha. Ej! Co ty wymyśliłeś z tą zamianą miejsc, po... <laughs>
Ale, bo ja wiedziałem, gdzie ty jesteś, rozumiesz? I dlatego.
No, a w sumie, no dało ci to, no to w sumie jo.
Co ja mam teraz?
W sumie po tym jak się teleportowałeś, to wiedziałeś, gdzie jestem. No niby jo. Ale już myślałem, że broisz na raz, nie? Że jest koniec.
Co miałeś?
Wampira.
No, ja miałem latanie i pochuj mi to jest.
No nie oddają ci na razie te supermoce.
Tragedię mam, kurwa, cały czas mam tragedię.
Ale ja mam to samo z Peworem, kurwa, bóle sromowe. W sumie jo, w sumie Awe ma rację, że może przy tej zamianie miejsc też mogłaby być jakaś dżentelmeńska umowa, żeby nie wykorzystać tego palaka i Nejda.
Kurwa, wybieg od razu, nie?
<laughs> Ale kurwa!
Ale chciałem sfejkować.
A chciałeś sfejkować.
Tak, ale mówię chuj, no. Zapomniałem, że gram na ciebie, no.
Ale powiem ci, że ja sobie zaplanowałem już od początku, że będziesz odcinał i palił i że wybiegnę, nie? Ale kurwa mam taki vibe, że ty robisz, bo ja też tak robię, że to jest takie sorsowe, jak kiedyś się grało to D1, że tu się odcina. O, pogadaj się. Jak tak szybko, kurwa?
<laughs> Ja nie wiem, stary, nie wiem, jakoś tak pobiegłem. Nie wiem, ej, takie gówno, stary, kurwa, no.
O, niewidki jeszcze nie było.
A pierdolę, no zaraz śpieję zaraz przecież.
42 w dwóch, walę ci spraya, a ty kurwa co robisz? Też spraya walnąłeś, czy co?
Nie, nie, 4 kule dałem. Miałem replikę co ileś rund. Ej, no stary, no ja nie mogę. Takie gówno leci.
Ej, replikę jak postawisz i jak ja strzelę w nią, to dostaję tyle obrażeń, ile dam replice, nie? Ogólnie. Ja się zablokowałem. Nie, Rar coś rozjebie. A, ty tak pikowałeś chętnie, bo kurwa HP miałeś.
No HP miałem więcej, no. Miał ciężko teraz. Ale powiem ci, że no ten short dust jest lepszy, bo mapę znam, nie?
No na pewno jest łatwiej. Co ty kurwa?
<laughs>
O ty szmulu.
Ale spanikowałeś, stary, jak...
Usłyszałem. Na głowę mi skoczyłeś.
No na głowę ci wskoczyłem, bo wiedziałem, że będziesz strzelał gdziekolwiek, nie?
No, no, no. Ale ja to usłyszałem jakoś obok, kurwa.
User disconnected from your.
Ty tu przebiegłeś, nie?
Ale fakt, że mi nóg nie widziałeś za autem.
O Boże, ty... Była zamiana miejsc... Nie, nie była zamiana miejscami, nie? To była zamiana miejscami.
<laughs> No było.
Kurwa, gdzie ty jesteś? Kampisz gdzieś, kurwa.
<laughs>
Ja wiem, co ty chcesz zrobić bardzo dobrze.
Tak?
No, przegrałem rundę.
Szybki kurwa! Prawie!
Kurwa.
Prawie, prawie powiem ci. Ale przeczytałeś mnie, co?
Ta, ja wiem, co ty chciałeś zrobić, no.
Kurwa mać, mogłem przebiec do prawej.
Słyszałeś, że lecę, nie?
Tak, no. To jest hit, jak ja mam moce, nie? Takie nieporozumienie, ty. No.
Ty kurwa, co ty? <gasps> Miałeś wampira!
<laughs> Ale to tutaj coś ci HP spierdalało, tak?
Nie wiem w sumie, kurwa, co tu się odjebało, bo ty miałeś 0, ale ja ci dam 89 w 4 tylko?
No. To ty miałeś niewidzialną?
Ja miałem 0,4 wielkości postaci i za murkiem Nie widziałeś mnie?
A. I ty normalnie widzisz, tak?
Aha.
Aha, to świetnie, nie?
Bo ja mam pop normalny.
To bez szans.
Ale to aż taki mały byłem, że mnie nie widziałeś?
Bez szans, stary, nie? No jasne, że nie, w ogóle. Nic. To ty miałeś niewidzialność? Bez szans.
To rzadko się taka mała, aż taki knut ten. A bo jeszcze kucnąłem.
To nic nie widziałem, stary. Ale dobra, no.
Za murek wszedłem na tym, wiesz?
To nic nie było widać, stary. Nic, totalnie.
Kurwa, no była walka, co trener?
No była, no. Ale no spokojnie, w następnym rozdaniu już będzie jeszcze lepiej.
No mapy i te supermoce, no to już będziesz, wiesz, instantowo wiedział co ten, co robić, no, no.
Ja już bardziej będę ogarnięty, ale już było lepiej teraz, no.
Teraz było lepiej, no bo już znałeś trochę supermoce, szybko łapiesz i mapę znałeś, nie?
I mapę znałem też.
Ale fajnie się dogra, są jajca.
Jaki gracz trener? No to mi się podoba.
No, może być, no. Ja to, wiesz, nie jestem fanem takich rzeczy. To takie dla dzieciaczków trochę, no Mateusz, no.
No to dla mnie idealne.
Takie gierki, no.
No to
Ja to wolę iMapa zagrać sobie.
Ło kurwa, to jeszcze nie odpiąłem tej karty XD zdrówka, nie
Pierdol dostać.
oldschoolowego.
zmieniaj się uśmiech.
No bo jaki ty mały byłeś, patrz, chodź, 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 chodź.
A, bo ja jestem teraz mały, nie?
No, stary, ty jesteś tak mały teraz.
No to ja byłem tu.
No tak, no to stary, to ty nawet za murek nie wystajesz, jak staniesz.
Pierdolisz.
No.
No to tutaj tym bardziej. Ale tu ja ci już bym miał gorzej.
Gdzie? No stary, ja cię w ogóle nie patrz, tu jestem, ja cię nie widzę.
No to bez szans byłeś.
No bez szans, no. Totalnie bez szans. Takim małym gówniakiem.
No to za autem jak się stanę też mogę mniej więcej, chociaż nie wiem.
To takim Richterem, kurwa, biegasz, jebanym. Dobra, to co? Kończymy na dzisiaj, co?
Kończymy. No jo.
Mati, ja dziękuję za zaproszenie do odcinka.
No, dzięki wielkie, Bartosz.
No i na razie wszystkim. Trzymajcie się.
Na razie będzie grane wkrótce coś więcej.
Będzie.
Nie no, po co ja im obiecuję, jak się zobaczymy za pół roku, kurwa.
No i chyba git było.
<laughs>